Kamilciu, słońce moje, ukochana córeczko, w dniu Twoich 34. urodzin pragnę Ci życzyć samych szczęśliwych chwil, dużo radości, miłości, a przede wszystkim zdrowia. Jestem z Ciebie ogromnie dumna, że jesteś tym, kim jesteś, że jest w Tobie tyle dobra, empatii i odwagi, że sobie wybrałaś Grecję, w której choć nie żyje się łatwo, odnalazłaś piękno i wspaniałych przyjaciół. Jako dziecko marzyłaś, że będziesz działać w turystyce, jak mama, i jak widzisz, dziecinne marzenia czasem się spełniają. Dziękuję Ci, kochanie, że zawsze jesteś dla mnie, gdy tylko Cię potrzebuję. I bądź zawsze uśmiechnięta, niech wszystkie Twoje marzenia zawsze się spełniają. Kocham Cię ogromnie. Skarbie mój, choć jesteśmy daleko, to jednak bardzo blisko. Duchowo i metafizycznie, tak to czuję. Od dziecka byłaś przebojowa i lubiłaś stawiać na swoim. Okazuje się teraz, że te cechy bardzo przydają się w życiu i często pomagają Ci pokonywać przeciwności losu. Masz wspaniałą naturę, dzięki której wszyscy Cię lubią i kochają, a ja najbardziej. Dlatego jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego i 100 lat, moja kochana. Przytulam, ściskam, całuję.